Siema mordeczki, mordunie. To chyba będzie nasze nowe powitanie. Tak mi się spodobało ostatnio, Paweł na Instastory się z wami tak witał. E, witam serdecznie w nowym, luźnym vlogu. My, tak jak widać, jesteśmy w metrze, jedziemy do centrum i stwierdziliśmy, że dzisiaj jest ten dzień, gdzie coś dla was nagramy. Przy okazji potestujemy sobie nowy aparat, bo y, kupiliśmy, mamy nowy nabytek, więc zobaczymy, jak sobie poradzi w terenie. E, I cóż, zapraszam na dzień z nami. Część rzeczy załatwiona. Pawłowa, powiedzmy, że Pawłowa część załatwiona, a teraz chodzimy i załatwiamy moje potrzeby, <laughs> czyli kosmetyki. Pokończyło mi się trochę, więc y, będziemy dzisiaj się smarować i uwaga, namawiam mojego męża <laughs> i też trochę korzysta z tych moich y, cudów. E, tak swoją drogą to muszę chyba nagrać film odnośnie cen kosmetyków tutaj w Norwegii, bo bardzo dużo dostaję pytań, e, jak są ceny, czy porównywalne z tymi w Polsce, czy nie, także dajcie znać, e, czy byście chcieli taki przekrój tego, jak to tu wygląda. Dobra, idziemy płacić, żeby nie spędzać za dużo czasu wśród ludzi i spadamy.
Już jesteśmy po kosmetycznych zakupach. Sylwia zadowolona. Była w sklepie, nawet chyba nie widziałaś, że jest, tak? W trakcie pandemii tutaj sklep powstał, się szybko zrobił. Teraz my idziemy odebrać rzeczy, bo kilka tam zabawek kupiliśmy w Japan Photo, a ja nie chciałem ich targać ze sobą, więc one zostały w sklepie. Idziemy teraz to odebrać, jeszcze polecimy dalej jakieś, do, dokupić jedną parasolkę, a w domu może zrobię open box tego, co kupiliśmy. Dobra. Słońce daje po oczach, więc ja je zamykam, a wy zmieniacie kadr.
A kto to taki zmęczony?
Ale coś tam. Ja korzystam z czasu wolnego.
Ciężkie, ciężkie, ciężkie torby, nie? Zakupy męczą, wiecie. Dobra, robimy jeszcze szybki skok po buły, bo kolację zjeść trzeba, ale są jakieś kurcze niezbyt świeże chyba, co? Dobra. Te są ok, chyba dostaliście właśnie <laughs> rumstykerem. I te są ok. Dobra, dla zainteresowanych trzy rumstyki kosztują dwanaście czterdzieści.
Dotarliśmy już na miejsce. Rzeczy na stole i tutaj statyw na podłodze postawiony. Pozwoliłem sobie tutaj rozciąć, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I statyw, no jakiś tam Ledgo, taka firma, najtańszy kupiony. Nie ma pokrowca. Trochę hałasu, trochę śmietnika. W zwykłym foliowym worku. W sumie nic więcej nie jest potrzebne, nie jest to nic, co będziemy cały czas transportowali. Robię bałagan, zaraz mi Sylwia pogoni. Zwykły oświetleniowy, tam nie wiem jak on, o. Niespodzianka. Mamy sprężynę.
W sumie do, dobrze wiedzieć, będzie amortyzował lampę, jakby zjechała. Sylwia już się gdzieś tam daleko śmieje. Co myślałaś, że szkód narobiłem?
Że w sufit walnie, bo tak by wystrzeliło, się się przybili.
No dobrze, że nie wystrzeliły te sprężyny. Trzeba rozkręcić. Dobra, statyw odstawimy. Żeby już... <laughs> Trzeba sprawdzić sprężyny.
Zanim zamontujemy coś na nim.
Wystrzeli, to będzie jazda. No i to, to co na tym statywie mamy mieć. Śmieci, śmieci. Zawsze przy zakupach dużo śmieci. Lampa firmy Godox, taki chiński produkt. Lampa LEDowa, sześćdziesięciowatowa. Yy, model S L sześćdziesiąt W. Jakby ktoś chciał znaleźć, ale będzie też w opisie filmu. Podlinkujemy. No, zaraz będą szkody. I tak pokrótce. Yy, kabel zasilający. To będzie pewnie z pięć metrów, bo spora, spora rolka. Papierologia, to nas nie interesuje. Yy, styropiany, no wiadomo. Jakaś ochrona. Gdzie jest maleństwo? Ach, papiery na ziemię. Mamy lampę. Czuć jeszcze fabryką. No mała, z tyłu wyświetlacz. Nie mamy jeszcze softboxa do tego, właśnie jest jedna, jedna rzecz, której nie mamy. Nie mamy jednego elementu, żeby to poskładać i już dzisiaj sobie po, yy, poświecić tym. To jest pewnie ochrona, tak. No i tu mamy sześćdziesięciowatowy żółty taki, nie wiem, sensor L E D, lampę L E D, duży radiator, czuć, czuć jeszcze, czuć jeszcze Chinami, fabryką. Podejrzewam, że to jest produkt chiński, tak? W stu, w stu procentach.
Ciekawe, czy jak się nagrzeje, to czy będzie ten...
Jak się nagrzeje, pewnie trochę będzie słychać.
Czuć w sensie.
Mocowanie jest takie profesjonalne, Bowens. No i w zestawie jest jeszcze kielich, który będzie zamontowany na lampę, który będzie po prostu świecił kierunkowo, tak? Ale my chcemy kupić taki duży, oktagonalny softbox, żeby mieć mięciutkie, fajne światło w filmach. Może w którymś z kolejnych filmów już użyjemy. Jeżeli użyjemy, to na pewno będzie w opisie filmu, albo po prostu o tym powiemy. Może będzie test tej lampy, zobaczymy. O, jeszcze miła, fajna niespodzianka. Widzę, jest pilocik, czyli będziemy mogli... No, baterii nie ma, czego mogłem się spodziewać.
No, dwa paluszki typu trzy A. Pilot do sterowania lampą, fajna rzecz, będziemy mogli siebie sami nagrywać, na przykład Sylwia będzie mogła nagrywać sama siebie, ja sam siebie, w sensie, że będziemy mogli sterować się światem bez biegania ciągłego, zmieniania. A idzie zima, noce będą ciemniejsze, więc na pewno takie oświetlenie się przyda. Jeżeli się nie przyda tylko do filmowania, może Sylwia będzie do make-upów używała, do jakichś na drugim swoim kanale na Próg Film Życiu. Będziesz używała?
Nie, no, zobaczymy.
No. To jest taki krótki y, opener tego wszystkiego. Ja zaraz ten cały mały y, bajzel tutaj posprzątam. Y, będziemy się już chyba z wami żegnali, choć, choć tu piękna do mnie, żeby cię statyw nie, nie postrzelił.
Nie wiem, czy ja przez przedrę się przez te wszystkie... Ja to się...
O tak.
się przyczepię się do nogi.
No. Był dzisiaj taki y, szy, szybki, szy, szybki vlog, tak trochę szalony, trochę za, zakupowy, jak to u nas często bywa.
No.
Y, dzisiaj korzystaliśmy z aparatu Nikon Z pięćdziesiąt. Y, obejrzymy sobie w postprodukcji, jak to działa, jak się sprawdza.
Tak.
Jeszcze nie mamy super jakichś y, eleganckich ustawień do tego, ale będziemy testowali, będziemy próbowali w różnych filmach.
No mówiłam, że to jest pierwszy raz gdzieś jego w teren zabraliśmy.
Myślę, że ekspozycja będzie dobra, że yy, światło będzie dobre, że audio będzie dobre, szczególnie tutaj w domu, tak.
Wszystko będzie dobre, wszystko będzie dobre. No, mam nadzieję, że wam co, vlogas się podobał taki na luzaku, bo tyle wiadomości, nie?
Tak, żebyśmy byli w jakimś filmie wreszcie razem, bo albo jesteśmy oddzielnie, albo jedno pracuje, drugie ma wolne, albo yy, na live'ach w sumie tylko przychodzimy do was.
Tyle wiadomości. No. I że vlogów takich wam brakuje, domowych, ale nie wiem. No dzisiaj coś wyszliśmy, zrobiliśmy, coś tam kupiliśmy i co, i się połączyliśmy z wami, a no.
Tak, nie mam jeszcze jednego elementu, zaraz właśnie pójdę, domówię. Softbox.
No, ale tak wiecie, nasze życie po pracy... <laughs> Wczoraj na Instastory pisałam, że po prostu ja wróciłam, źle się trochę czuję jeszcze, bo z moim gardłem nie jest okej, więc poszłam po prostu spać po pracy. Obudziłam się o dwudziestej pierwszej, wstałam, coś tam lekko zjadłam i znowu poszłam spać, więc nie było co nagrywać. Eee, live'y też na kanale, tak jak Paweł powiedział, planujemy i w sumie ostatnio nam nawet idzie spoko, bo trochę jest więcej live'ów, nie?
No, nawet się udało. Ja, ja sam jednego testowego zrobiłem.
No. Także jak nie subskrybujecie, to subskrybujcie, żeby z nami gdzieś tam się na żywo połączyć i pogadać. A my co? A, jeszcze Facebook i Instagram zapraszamy serdecznie.
Tak, wpadajcie, zapraszamy serdecznie.
E, I co, spadamy?
Uciekamy, tak.
Narazka.
Dzięki, hej.
Pa!